Siemanko, z tej strony nejxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z RIBÉRY Road. No i zaczynamy sobie z grubej rury, jak widzicie skład z sześcioma informami bodajże, praktycznie cały Juventus. No ale pomyślałem sobie, kurde blaszka, tak mi się dobrze gra tymi srebrnymi, że no nie poddamy się tak łatwo. No i w 20 minucie Enzo oddaje do Sankary, a ten umieszcza piłkę w siatce. Ale powiem wam jedno, to nie koniec wyczynów tego zawodnika, bo to co on po prostu w tym meczu wyrabiał, po prostu istną bajką, no ale to zresztą się sami przekonacie. Co do samego RIBÉRY Road, naprawdę wydaje mi się, że będę tęsknił za niektórymi zawodnikami, bo to co oni wyrabiali, to jak oglądacie mój kanał, to na pewno wiecie, że ja lubię grać sobie srebrnymi składami, że lubię grać srebrnymi zawodnikami. Jak gram na przykład Realem Madryt, to lubię sobie na przykład zamiast Benzemy walnąć Hesse. No tutaj BTW Enzo zmarnował taką setkę, że to jest po prostu masakra, no ale cóż. I naprawdę to się tutaj niezwyczajnie w świecie potwierdza, że po prostu nie liczy się tylko statystyka ogólna, ale statystyki tak na przykład jak u defensywnego pomocnika, ilość obrony, ilość podań, jego work rate, to się najbardziej liczy, a nie po prostu to, czy on ma overalla 80 czy 69. 69. W każdym bądź razie, to co chcę wam powiedzieć, że naprawdę nie sugerujcie się tylko i wyłącznie oceną główną po prostu zawodników, tym jak są bardzo, bardzo drodzy, jak są wiele warci, bo naprawdę możecie znaleźć kilka naprawdę nieoszlifowanych diamentów, z których możecie wykrzesać naprawdę niezły ogień, jeżeli będziecie... Boże, co ja mówię? Kilka nieoszlifowanych diamentów! Wykrzesać ogień z zawodników, kurde! Nie wiem, co biorę przed nagrywaniem, ale powinienem brać tego połowę, bo zaczynam gadać jakieś filozoficzne wywody. Dobra, wróćmy do meczu. Tutaj w 60 minucie, no niestety Inform Tevez zdobył nam brameczkę, całkiem ładną trzeba przyznać, finezyjne uderzenie i tutaj bez szans był nasz bramkarz, no ale cóż, nie poddajemy się, 1-1, tutaj jeszcze rzut rożny. Ja przy rzutach rożnych mam naprawdę teraz kupę strasznie w gaciach, ale stało się coś takiego, czajcie bazę? Dawno nie miałem aż tak dobrego wybicia piłki, no ale niestety spanikowałem, mogłem zrobić tutaj dużo, mogłem naprawdę zrobić multum rzeczy, a spanikowałem i się skończyło jak skończyło, ale naprawdę ja teraz będę cicho, po prostu oglądajcie. BOOM!
Jakieś pytania? Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? No po prostu jak ja zdobyłem tą bramkę, to ja zacząłem chyba skakać ze szczęścia. No spójrzcie na to, no po prostu... Wow! Wow! Wolej z pierwszej piłki prosto centralnie w same okno. No ja nigdy nie zdobyłem jeszcze tak ładnej bramki, naprawdę. Mówcie co chcecie, że może wy strzelacie takich zawsze, że strzelacie na orliku takie nawet z przewrotki z 60 metrów, ale mi po prostu ta bramka jak najbardziej się bardzo, bardzo spodobała. Jak na razie jest to chyba najlepsza bramka, którą zdobyłem w tej serii, więc no tak, dlatego się nazywa ten odcinek. Tutaj jeszcze udało się nam wywalczyć kolejną bramkę w 90 minucie, już tutaj już byłem spokojny o ten wynik, a po prostu byłem tak podjarany tą bramką na 2-1, że byłem tak rozkojarzany, no że niestety przeciwnik zdołał nam wpakować jeszcze jedną bramkę i ten mecz się zakończył wynikiem 3-2. Ale tutaj jeszcze, no jak widzicie powtórkę. Zimna krew do końca, postanowiłem podać, nie strzelać czy coś takiego, zobaczyłem, że się wysuwa Grundin, no i stwierdziłem sobie, czemu by nie. A tutaj, tak jak mówię, byłem już tak rozkojarzony, że niestety, no, bardzo głupie błędy w defensywie popełniałem, a Samoa zdobył naprawdę całkiem ładną bramkę. No niestety, znaczy niestety do przeciwnika, nic mu to nie dało, ponieważ wygraliśmy to spotkanie 3-2. Jeszcze tutaj sobie zobaczyłem po prostu powtórkę tej bramki. Naprawdę masakra, musicie przyznać, była świetna. Dobra, kolejne 3 punkty na naszym koncie, a to oznacza tylko i wyłącznie jedno, że kolejny zawodnik ląduje w naszym składzie, a jest to srebrny, błyszczący zawodnik.
Your instincts, walk around confident that your shit stinks.
Jest to zawodnik, który może i według was jest odrobinę niski, ponieważ ma 1,85 m, ale ma naprawdę świetne statystyki, jeżeli chodzi o srebrnego zawodnika i wydaje mi się, że będzie bronił naprawdę dobrze.
And you can't be bothered with shit so bad that they sell it in margarine. Don't buy it. Keep trying, see your strength and what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate.
My jesteśmy sobie oczywiście z kolejnym spotkaniem, a tutaj skład, który wydaje mi się, że jest tak chyba trochę tak jakby z trzynastki, bo ktoś sobie wpakował Falcao do BBV-a, no ale cóż, no ale cóż.
Caribbean dreams are unseen, but I digress into the present tense. We all hesitant, ain't one of us heaven sent. Emotion filled up event. Stick out like sore thumbs in that leather vest, but even in that vein, you are not an animal.
Zaczynamy z grubej rury, jak widzicie znowu, ponieważ od poprzeczki dla naszego przeciwnika, ale to nie koniec.
Even in Hampden on the avenue, fanny pack looking like a kangaroo, whatever you need to keep that manageable.
Spóźniony wślizg, no i się skończyło jak się skończyło, niestety tutaj mogłem tego wślizgu nie robić, przyznaję się, no ale niestety spanikowałem i się skończyło tak jak się skończyło, a Falcao niestety wykorzystał ten rzut karny prosto w bramkę, prosto w środek bramki umieścił, uderzył Falcao, no i niestety przegrywamy 1-0. No ale tutaj mamy akcję w 42 minucie, gdzie Mendy dośrodkowuje do Enzo, a ten próbuje uderzyć, dobija!
No cage, more like the jungle.
No i spojenie, niestety.
Thoughts run free, but my ego's humble.
Tutaj jeszcze był faul, w ogóle nie widzieliście, ale podciął mnie centralnie.
Everyone soul could hope for the things they dream, believe that dope for.
Ten zawodnik nie miał już piłki, no ale sorry, jak wbiegam sobie zawodnikiem w pole karne, a on mi nagle wali lagę prosto w dupę, no to to chyba się liczy jako faul, tak?
But I'm a realist and I'm revealing the things that cut me. So fuck these feelings, cut the reeling and time to cast again.
No ale odkupiliśmy się szybko, ponieważ Enzo, no ten zawodnik strzela naprawdę niesamowicie dużo bramek i jest po prostu niesamowity.
Blast off, don't fuck the oxygen. Time continuing, my mind is asking when the pain will stop. We fade to black again, shades of gray, absolutes, no truth in them, no line in the sand.
I to jest kolejny zawodnik, za którym ja będę zdecydowanie tęsknił.
I cruise to them, the bridge, I'm used to them.
No i co ja mogę powiedzieć, naprawdę mieliśmy samych świetnych zawodników, samych świetnych napastników, zarówno Gru, zarówno...
Pain, no easy pass, never lose to them. Price is wrong, I shop for deals. No carry, cause Parker has got the wheel. Long road, no, it never gonna stop for me.
Zapomniałem, jak się nazywał nasz brązowy błyszczący napastnik.
We just hammer on like a glockenspiel. Cop a feel on the taste of life.
Mam nadzieję, że mi to wybaczycie.
I just might relish the case.
No a teraz jeszcze Enzo, no naprawdę napastnicy u nas robią totalnie wszystko.
The taste is like spice on my tongue, but
A to jest to, o czym mówiłem, że naprawdę teraz ja mam większą panikę, jak jest, nie wiem, rzut rożny, niż jak jest jakiś rzut karny, rzut wolny czy coś takiego, a powinno być zupełnie na odwrót. A tutaj, no nie wiem, jak mogłem tak spieprzyć, no po prostu Zdecydowanie za mocno, zdecydowanie spanikowałem i się skończyło jak skończyło, no ale tutaj ponownie Sankare i to jest to, o czym mówiłem. Czy wy sobie wyobrażacie, że gdyby ta bramka wpadła, przecież to takiej trajektoria lotu po prostu tej piłki, no to wykracza po prostu poza moje wyobrażenie, po prostu jak ta piłka leciała. No ale cóż, niestety takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Szkoda, bo było naprawdę wyrównane, mieliśmy statystyki na plusie, no ale cóż, po prostu przegraliśmy, więc nie będę tutaj dalej płakał. No i rozpoczynamy sobie to spotkanie, które jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ogniste. Spytacie się mnie dlaczego. A no to popatrzcie sobie na jakość gry, po prostu lagi są niewyobrażalne, to nie jest w żaden sposób obrobione, żaden montaż, po prostu tak musiałem grać, tak byłem zmuszony do takiej jakości grania. Myślałem, że mi po prostu najzwyczajniej w świecie trafi szlag. Po prostu to, jakie tam bramki wpadały, ja coś próbowałem urwać, ale no przez te lagi to jak miałem jakąkolwiek akcję, waliłem za mocno. Jak on miał jakąkolwiek akcję, to nie wiem jakim cudem, ale walił tak precyzyjnie te piłki i wpadały takie kapcie po prostu do tej mojej bramki, że się zastanawiałem, czy to jest poważnie, czy to jest jakaś parodia po prostu tego spotkania, bo to naprawdę było po prostu najzwyczajniej w świecie coś dziwnego. No sami zresztą popatrzcie na te bramki, owszem, może i ta bramka Deulofeu była naprawdę ładna, to przyznaję, nie, to był Deulofeu czy Cuenca? Tejo, Cuenca, Deulofeu, nie mam pojęcia, ktoś z nich, już teraz nie pamiętam. No, przyznaję, ta jego bramka w 38 minucie była naprawdę ładna. No ale później to już same takie strzały po ziemi, gdzie no tak naprawdę no to każdy by to wyciągnął. A nasz srebrny bramkarz jak na razie no to trochę się tutaj nie popisał. Myślałem, że po prostu najzwyczajniej w świecie trafi szlag. No i na sam koniec się jeszcze stało coś, co po prostu dla mnie też jest dziwne i to strasznie, ponieważ coś, co powinno się stać od razu, stało się w 90 minucie, mianowicie wywaliło. No a za wywalenie, tak jak mówiłem, za wywalenie z meczu, za wywalenie po prostu z serwerów, za rage quita czy cokolwiek, no to jest kolejny zawodnik na naszym koncie. No więc co mogę powiedzieć? Po prostu kolejny zawodnik w naszym składzie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Ribery Road. Mam nadzieję, że się wam podobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze i o komentarzu, co sądzicie po prostu o tym odcinku, bo naprawdę robi się coraz ciekawiej i ja się z wami żegnam, no i na razie. Cześć!